O, ja pierdzielę, gratulacje dla mnie, że to nie jest ta misja, na której skończyliśmy, więc Z W.
Now you're going to die.
Miałeś rację. Handlarz bronią ściga Wiktorię. Muszę go powstrzymać, zanim za bardzo się zbliży.
Rany, jest już strasznie blisko. Chcesz rady? Bierz dziewczynę i uciekaj.
Nigdy nie lubiłem uciekać.
Wedle moich źródeł dziewczyna jest w Chicago. Natychmiast ruszam z chłopakami. Potrzebuję cię do poprowadzenia operacji. Wchodzisz w to? Wayne.
Słyszałem. Chcesz, żebym wykradł jakąś laskę?
Laska to Wiktoria. Dom zadzwoni do ciebie i powie, jak ją znaleźć. Ona gdzieś się ukrywa. Rozumiesz?
Sporo zachodu z powodu jednej laski. Musi być wyjątkowa. Skrzyknę moich chłopaków. To oznacza podwójne wynagrodzenie. Mm.
Weź ze sobą Leniego. Może ją przywieźć, gdy ją znajdziecie.
Lenego krzywą kuśkę? Potrójne wynagrodzenie. <laughs> Wybacz, to kmiot.
Dwadzieścia pięć.
trzydzieści dziewięć.
Dwadzieścia sześć.
trzydzieści siedem.
Trzydzieści.
trzydzieści pięć.
Zgoda. Lenny, przybądź i daj gościowi ognia.
Przybądź, krzywa kuśko. Lenny krzywa kuśka.
Zamknij się, Wade!
Lubię starego, dobrego Wade'a, naprawdę.
Ciarki mnie przechodzą na widok tego chuja.
Pewnie dlatego go lubię. <laughs>
Blake Dexter to naprawdę bezwzględny skurwysyn, ale gościem, którym na pewno trzeba się przejmować, jest jego wspólnik, Dom Osmond. Właściciel klubu Vixen na Bristol Street. Straszny kutas, ziomuś. Nawet jak na moje standardy. Jest cwany i ma dużo znajomości. A na pewno wkrótce znajdzie tę twoją dziewczynkę w sierocińcu.
Skąd to wiesz?
Jeśli Chicago wie, ja też wiem. W przypadku Doma jest podobnie.
Wyślij mi jego zdjęcie.
A skoro napaliła się na ciebie cała gliniarzernia Chicago, najbezpieczniejsza droga do klubu Vixen prowadzi przez tunele obok Roxy. O, powodzenia, ziomek.
Siemanko, tutaj SamotnyStrzelec, a to jest czwarty bodajże, albo piąty, nie pamiętam już, odcinek z Hitmana. Już kontynuujemy.
Chłopcy sobie poradzą.
Kontynuujemy misję.
Uciekinierzy, głównie ci.
Mamy na celu pójść do klubu Go-Go i porwać, tak, za, nie porwać, tylko zabić takiego gościa. Słuchajcie, bo takim... Myśmy się przebrali za kogoś, policjanta. O fuck! Tego będziemy mogli zabić.
Niemożliwe. Hej, znalazłem coś.
Ołtarz!
Nie wiem, to jakiś ołtarz.
Dobra, koniec po ołtarzu. I tak dziwne, że tamten już... Dobra, najpierw się przebierzemy. Jak to robię ja. I weźmiemy, schowamy jego ciało do skrzynki. Tak. Pierwsze przebranie zawsze wymaga trochę czasu. Ale możemy wtedy popatrzeć sobie na twarz Hitmana. O, o, ale długo to trwa. Hmm, prędzej oni do mnie przybiegną i mnie zabiją. Nie wiem, zlagowało się czy coś. No, chyba się coś zlagowało. Dobra, nie, jeszcze nie. Dobra, jeżeli to będzie długo trwać, to zrobię to cięcie, bo po prostu nie dobiję. To. No, możemy przez ten czas sobie poczytać gazetę. Mm. Dobra, jest w końcu. Eee, pozbądź ciała. Pistolet bym sobie jeszcze jego wziął. Jaki ty masz? A ten sam co ja mam. Rewolwer. Dobra, idziemy szybko. Ja nie będę tutaj tak chciałem tylko strój gliniarza, żeby wejść łatwo do tego klubu. To będzie tędy i teraz idziemy w tą stronę. Tu schodami.
Dobra. Teraz szybko. Tu będą dobre. A nie, ja już je zabrałem. Tu są. Wcześniej już zebrałem, ale wezmę, żeby mieć więcej punktów w smyczkach. I to się schodzi tutaj. Dobra. Ta misja jest dość łatwa. Nie było mieliśmy jakichś żadnych dodatków, słyszeliście. Hitman, Hitman, Hitman. Tutaj się idzie. Teraz idziemy tu i teraz... Aha, bo tutaj jest wejście do klubu.
Wszyscy tutaj są głupi, tak?
Tutaj nas puszczą.
Słowo Hawaje też nic ci nie mówi.
Puszczą nas bez problemu.
Tyle, kolego? Nie jestem twoim jebanym kolegą. Znaleźliśmy dziewczynę z twojego klubu.
A ty co, gość specjalny, chcesz się gapić na cycki, to wyskakuj z kasy.
Człowieku, no co ty? Henk mnie zna. Henk zawsze mnie wpuszcza. No proszę cię. Henk tu jest? Znasz Henka? No bo Henk mnie zna.
Nie znam żadnego jebanego Henka, kumasz, mam lepszy pomysł.
Hej. Niektóre teksty są dobre.
Spieprzaj stąd i wróć, jak kurwa skombinujesz jakąś kasę, dobra? I nie marnuj kurwa mojego czasu.
Dobra, dobra.
Pamiętaj, po wejściu do klubu Vixen patrz w kierunku baru, bo dom lubi być tam, gdzie coś się dzieje.
Woohoo! Od razu wielkie wejście. Czekaj, gdzie jest ten gościu? Tam. Ale ja popatrzę co tam. Hehe. Ale tutaj to za głośno mam, muszę coś ściszyć, bo ledwo słyszę własnego głosu. Ale latają! No! To jest... Nie, ja wam tego nie pokażę. O, tam lecę, o kurde. Ale dawaj, ruszaj tu. Abym tu zrobił rozróbę. Dobra, gdzie jest ten gościu? Zgubiłem. No idziemy oczywiście za nim. No idziemy oczywiście za nim. Gdzie on tam idzie? Kurde, gdzie to jest wejście? I idziemy go zabić. On wejdzie tam i my go...
Jestem wolny. Miłej zabawy.
Ej, ty z nóżkami! Chodź no tu na chwilę.
Chodź, chwilę.
Pokaż, jak się rusza.
Pokaż, jak się ruszasz. No, śmiało, śmiało. Dan, dan, dan. Ale się pokazała, jak się rusza. Ej, ale jak ona tam... Przecież ja zawsze tam wchodziłem i ona tam nie wchodziła i zawsze go tam zabijałem. Wejdę ich, rozwalę ich i ucieknę.
Ładnie.
Dobrze. Pokaż mój ulubiony dziki kwiat Alabamy.
Dziki kwiat Alabamy.
Pięknie.
O, pięknie. Dobra, to zabiję tych dwóch.
A teraz potrząśnij zadkiem, śmiało.
A czemu my tu siedzimy z nim? <laughs> To jest nasz cel, my go musimy zabić.
Zabieraj się stąd. Szybko!
Szybko, teraz sobie muszę... No, muszę sobie się konikiem pobawić.
Witam, panie władzo.
No gdzie spadasz? To była jedyna szansa, żeby ją zgarotować.
O, jestem wzruszona.
Znaczy jego. No jest jakiś błąd gry, no wcześniej on sam tam był.
Też nieźle wygląda.
Zapiszę sobie tutaj.
Wspólny pobyt w tanim motelu z butelką
Zamknij dupę. Dobra, szybko tego zgarotuję. Zgarotuję tego i będę...
Chłopczykami nie przepadam, także możesz się cofnąć.
Zamknij dupę. Dawaj, garota. Dawaj lepszy strój. Czemu nie krzyczą? Karta dostępu. Dobra. Co tak krzyczy, co kurde, dowiedzieli się, że jakoś zabiję? A no? Oni się dowiedzieli, że jakoś zabiłem. Lol. To jest bez sensu. Gdzie jest grubas? Tam jest.
Jest coś takiego jak przestrzeń osobista.
Zamknij dupę.
Naruszasz ją.
Zamknij. Dobra. Uuu, gdzie ja jestem? Jakaś kam... Aaaa! To jest pokój, w którym jak on tam był, ja mogłem go tutaj zapieprzyć. Znaczy podglądać. Yy, dobra, to ja...
Przed kim uciekasz?
Zamknij dupę. Co tu się dzieje? Ja pierdzielę. To jest jakieś porąbane. Tam jest, dobra, szybko go załatwię i... Bo już za dużo czasu straciłem na tym bawić się.
Nie ma pieniędzy, nie ma.
Kurde, gruby.
Chyba już pójdę do domu, dobra?
Idź do domu.
Co ty gadasz, stary? Od kiedy jesteś w becie? To twój wieczór kawalerski, zabaw się.
Wiem, czy...
Przeleć jakąś
To ten morderca! To jego ścigam!
Ja pierdzielę, ale co to jest? Zabiłem go? I masz szczęście, chłopak, że nie zrobiłem tego wcześniej. Dobra, yy... Dobra! Zamknąć ryje! Ja pierdzielę! Już mnie denerwują. Którędy to się idzie? Kto rozwalić łeb?
Ale słabiaki. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Wreszcie jakaś akcja, tak się przechodzi Hitmana, nie jakoś po cichu. Gin szmaciuro. Gin szmaciuro. Tam już jest jeden. On ma karabinek, nie. Też. Ty dziadek też chcesz zginąć? Gdzie się mi to kładzie? Bum, headshot. Się módl. Dobra, idziemy skończyć tą misję, idziemy skończyć tą misję, bo za dużo tu czasu straciliśmy. Teraz na górę, tutaj na górę. Na górze mi się podoba taki. To się wchodzi tu. Dobra, otwórz zamek i przyszliśmy. Dobra, prawie jesteśmy.
Kim jest ten koleś? Jestem pewien, że skądś go znam.
Cześć, kochanie.
O.
Właśnie widziałam Doma. Powiedział, że jak nie zabawię jego znajomych, wyśle mnie do hawajskiego.
Hej, hej! Słuchaj, wystarczy, że zabawisz się z jego znajomkami. Byle sobie za dużo nie wyobrażali. Myśl o czymś przyjemnym.
Zabawisz.
My wszystkie to przeszłyśmy, słonko.
Ja się mogę, mogę się tutaj schować.
Na szczęście oni nie proszą dwa razy.
Ale powiedzcie mi, co się dzieje w hawajskim. Wszystkie mówicie, że coś złego. To jakiś prywatny klub, jakieś zaplecze.
Coś złego, jejku, jejku, to się bój. Dobra, którędy to trzeba iść?
Tak, coś w tym stylu.
A, ja mam tam iść, dobra. Już wiem.
Nie chciałabyś do niego należeć. Po prostu bądź silna.
Nie, nie wiem. Tutaj jest chyba.
Tak, ślicznotko.
Dobra, to na górze jest tu.
Pokaż im, że jesteś dobra, ale nie zgadzaj się.
Okay. To idziemy tutaj i będzie filmik. Odsłucham wiadomości.
Tak, tu Wade. Wysłałem kilku chłopaków, żeby zgarnęli tego ptaśka. Jeśli naprawdę pracuje z Hitmanem, musimy mu przyciąć skrzydełka. Odezwij się, gdy namierzycie tę dziewczynę. Dexter węszy fortunę. Mam zamiar dostać swoją działkę. Widzimy się wkrótce, stary.
O, jaka ładna fota. Sobie wezmę.
Miałeś rację, Dom szukał Wiktorii. Dorwałem go w ostatniej chwili.
Dobra robota, ziomek. Kudos.
Ciebie też ścigał. Zjawi się jakiś facet. Nazywają go Wade.
Ten gość jest bardziej nienormalny niż kiblowy szczur. Musisz tu natychmiast przyjechać, bo zaraz zrobi się tu głośno i bardzo niesympatycznie.
Aha, dobra. Teraz muszę stąd uciec z tego klubu i potem będzie chyba misja z zakonnicami.
Oddzwonię do ciebie.
Jedna z takich trochę, no... No takich, no, wiecie. Eee, Ojejku. Więc tą misję zakończę i wam pokażę już w następnym odcinku.
Co się dzieje?
Nic się nie dzieje, chłopie, teraz dostaniesz z noża i zobaczymy. E, idziemy szybko, omijamy tych policjantów, potem ich zabijamy. Nie, muszę ich zabić, bo już wcześniej to się nie da tak pominąć. Serio, nie da się ich pominąć. Więc najlepiej by było temu strzelić z noża. Co to było? Co to było? Co to było? Co to było? Bum, bum. To były headshoty. Teraz ja się patrzę, co się stało. Patrzę, co się stało. Ja nagle wychodzę, jeszcze raz sobie mrzę. Bum, bum. I leżysz. Psz, psz. Teraz tamten podbiega, zobaczyć, co się stało. Dawaj, ja się tu kucam. Tamten przybiega, zobaczyć, co się stało. No dawaj, przybiegaj. Ja sobie załaduję broń. Nie, on nie chce przybiec. No to ja do niego pójdę. Nikt ci nie przyjdzie pomóc. Dobra, załatwiliśmy ich wszystkich. O to chodziło. Ty patrzył sobie. Myślał, że kozak. Ciekawe, jak oni tu weszli, bo tutaj trzeba przejść tak do krawędzi, a ten grubas by się tutaj zmieścił i spadł. Dobra. I skończyliśmy misję. Czy to już wszystkie? Nie, to jeszcze na dwóch czekam. Dobra. To szybko uciekamy. No i proste misje to są, więc nie ma co. Na tym zeskocz, bo
Co? Jeżeli nie jest łysy, to nie nasza sprawa. Przynajmniej dziś.
aha, bo już mnie szukają. No i tak się zesrają. Ale tutaj mia-, powinienem mieć strój policjanta. Zapomniałem. I teraz mogę tego nie przejść. Fuck. Kurde, ale popełniłem błąd, czemu się nie przebrałem. Więc go nie ominę, muszę ich tu załatwić wszystkich. No serio, no bo... Chyba że znajdę jakiegoś takiego jednego gościa. No właśnie. No nie, no nie zrobię tak, bo ja nie mogę po nikogo pójść w tej przykrywce. Coś. Już. Nie.
To tak. To nie ma amunicji. Ten tu jeszcze żyje? Nie, tylko ręka. Dobra. Pójdę szybko i załatwić. Kurde, czemu nie mogliście mi powiedzieć, że jeden nabój jest? Dobra, jest. Jeszcze tamtego załatwię. Teraz wezmę shotguna i idziemy dalej. Dobra, przy... Muszę się przebrać za policjanta. Tutaj bez stroju policjanta to się nic nie zrobi. Biorę szuga i będę jak coś to w razie W rozdupię. Wchodzimy i w tą stronę. Ten gość myśli, że jest Widzę.
Co to za koleś?
Ej, co się tu dzieje?
Szybko przebiegamy i kończymy.
Hej, co się dzieje?
Jest tu jest ich dość dużo. Chętnie bym ich załatwił, ale nie o to w tej grze chodzi. Idziemy teraz tu i jest! Mamy wyjście. Opuść sklep. To jeszcze, to jeszcze nie koniec. Tutaj musimy przejść ty o to. To dość, dość proste.
To dlatego, że... Mam wrażenie, że znam tego gościa.
Witam wszystkich. Odpisałbym mu chętnie, ale się. Znaczy, skończę nagrywać. Ja pierdzielę! Nie oszukasz mnie!
Jestem gliną, łapy w górę!
Jestem gliną, łap w górę. Pum, headshot i nara, frajerze. Dawaj cię też. Ua, szuga na odległość. Pusz. Jestem kozak. Pusz, leżysz też. To wszystko je, pierdzielę, to co słabi. Dobra. To już chyba będzie koniec, czy jeszcze nie? Tak, to już jest koniec tej misji. <clears throat> Nie, to jeszcze nie jest koniec tej misji. Nie, koniec misji. Tak, to jest koniec tej misji, więc...
O cholera, są tutaj. Trójka ludzi Wade'a wypytuje ludzi w tłumie.
A nie, to jeszcze nie koniec, ja pierdzielę, to, to tu będzie rozruba ze sład.
To tylko kwestia czasu, nim mnie zobaczą. Musisz mnie stąd zabrać, ziomek. Musisz, dla twojego własnego pieprzonego dobra.
Stasiek, skup się. Nie rób nic głupiego.
Ja pierdzielę. To tu będzie rozruba. I już myślałem, że to się nie obejdzie bez rozruby. Dobra, szybko Q. Tak, zabijam tego. Tego. I który to jest z tamtych? Ten. Nie? Nie, to nie był tamten. Zabiłem cywila. To był tam. Dobra, szybko się przejdzie. Wezmę ich broń własnikiem. Oooo! Zginął, no gin. Dostałeś tyle w klatę kulek, że...
Tutaj jest policjant, bum, bum, bum. A że oni zawsze wiedzą, do kogo strzelać. A, dobra, ty mi nic nie zrobiłeś, nawet mnie nie znasz, ale wezmę cię jako żywą tarczę. Kuźwa, co ich tak dużo? Ja pierdzielę, biorą się z dupy. Nie wiem, do kogo strzelać, czy do cywili, czy do nich. Ja pierdzielę. Szuga wezmę. Szuga na czwórce. Będzie najlepszy sposób. Gdzie oni są? Spieprzać ode mnie. Dobra, którędy? Gaz... Już myślałem, że tutaj jakiś też leży. Dawaj ten. Karabinę. Ło! Chowamy się i patrzymy, gdzie oni są. Tam są. Idźmy sobie. Teraz wyjdziemy, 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 idziemy, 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 idziemy. Tutaj jest gościu. Oj, zaraz padnę. Mogę paść w tej grze. Tutaj się chowa gdzieś. Cholera, pusty magazynek. A, no, widzę, jak to jest. Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej, tu się chowamy, bierzemy karabinek, naboje by się przydały. Dobra, szybko po naboje biegniemy. Oj, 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 oj. Szybko przodu. O, ja pokaż to ma! O, gin, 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 gin. Gin. Dobra, gin, gin, gin. Ojejku, jejku, jejku. O, dwa naboje, koniec. Jeszcze pistol cztery. Koniec naboi. Co jest? Ja pierdzielę. Jest, mam. Ładuj szybko, kurde, stary, to ci musi wystarczyć do końca. Ja... Napierdzielałem. Mam nadzieję, że to był ostatni? Nie. Dajcie magazynek, no i dajcie magazynek! Czekaj, tu było coś. Coś tu leżało. Dawaj to. Zawsze coś. Tam jesteś. Gin, gin. Dobra, ty padłeś. Czysto. Dobra, skończymy tę misję. Udało nam się przejść. Tu jest... Tak, to już jest koniec. Więc opuść Chinatown. Wrzucę coś jeszcze ten. A nie, już wtedy wrzuciłem. Do kawy i dałem mu kasę, wrzuciłem mu do kawy i tam skrzyczał.
Ptasiek, gdzie on jest?
Wisisz mi kawę, dupku!
Poszedł z tym kowbojem. To jakiś naprawdę wredny typ. Myślę, że chyba poszli do centrum.
I odpalę sobie busa. I też taki szmelc jeszcze pojedzie, nie wiadomo, bo akurat benzyna jeszcze tam była. No ale...
Za późno, czterdzieści siedem. Muszę to zrobić i już. Niech mi pan powie, panie Wade, co pan woli? Zmarnować kulę czy znaleźć dziewczynę? Zegar tyka.
No i... Takie trochę głupie jest, że ten ptaszek nas trochę tak jakby zdradził. Cóż poradzić? Dobra, mamy tutaj... Nic się nam nie zrobiło, więc... Na główne przyjdziemy. Ona tu będzie pieprzyć? Nie, nie będzie pieprzyć. Dobra, skończyliśmy kolejną misję z Hitmana. Zostało nam tam jeszcze trochę. Więc komentujcie, subskrybujcie, łapeczkę sobie tam w górę oczywiście dajcie i... No i niedługo się pojawi kolejny odcinek. Trzeba w końcu skończyć tą serię, nie? No, no to na razie. Trzymajcie się.